Cześć, miło, że tutaj jesteś. Ja zapraszam Cię dzisiaj na zadanie siódme z arkusza pokazowego dla Formuły dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jest to zadanie, które tak naprawdę tyczy się układu odpornościowego, immunologicznego i będziemy tutaj dzisiaj z nim troszkę walczyć. Zaczynamy od tekstu. W przebiegu odpowiedzi immunologicznej w organizmie człowieka są wytwarzane różne klasy przeciwciał. Immunoglobuliny M, produkowane na początku odpowiedzi immunologicznej, immunoglobuliny G pojawiają się później, a ich wysokie stężenie utrzymuje się przez dłuższy okres w surowicy krwi i limfie. Są to jedyne przeciwciała przechodzące przez łożysko. Oznaczenie w surowicy pacjenta przeciwciał klasy I G G i I G M swoistych dla określonego antygenu stosuje się często w celach diagnostycznych. Takie badania serologiczne są podstawą diagnostyki w kierunku toksoplazmozy u kobiet w ciąży. I mamy tutaj schemat, em, na którym przedstawiono zmiany stężenia przeciwciał I G G i I G M po zarażeniu właśnie tą toksoplazmozą. I co my musimy tutaj zrobić? Musimy za dwa punkty uzupełnić tabelę, czyli do każdego z wyników badania wykrywającego obecność przeciwciał skierowanych przeciwko właśnie tej toksoplazmozie, e, dobrać jego właściwą interpretację spośród podanych. I mamy A świadczy o braku odporności, B świadczy o przebytym w przeszłości zarażeniu, C świadczy o aktywnej, rozwijającej się inwazji pasożyta. I mamy wynik badania serologicznego, gdzie I G M jest, e, nieobecne, I G G nieobecne, a, e, w drugiej formie I G M nieobecne, I G G, em, obecne. E, I teraz jeżeli chodzi o tą interpretację, musimy ją tutaj samodzielnie dobrać, czyli wpisać po prostu literkę A, B lub C. I teraz zwróć uwagę, jeżeli chodzi, że, y, minus minus, to znaczy, że jest brak, y, odporności, ponieważ nie ma tych przeciwciał przeciwko tym określonym jakimś tam antygenom. Czyli jeżeli jest I G M minus, I G G minus, to jest brak odporności, nie ma tej odpowiedzi, e, na, mm, na przykład jakiś antygen, czyli mamy tutaj A. Natomiast zwróć uwagę, że mamy w drugim, e, wersie, że nie ma M, ale jest G. I teraz zwróć uwagę, co nam zostało też. Pamiętaj, żeby używać też dedukcji, ona bardzo nam pomaga. Mamy albo, że świadczy o przebytym w przeszłości zarażeniu, albo o aktywnej, rozwijającej się inwazji pasożyta. I tutaj, y, używamy przebytym w przeszłości zarażeniu. Dlaczego? No bo patrzymy na to, e, co było z tym G. G pojawia się później. Jego wysokie stężenie, ym, pojawia się w surowicy oczy-, oczywiście krwi i lim-, w limfie i jest to to, które przechodzi przez łożysko. I ta informacja mówiąca o tym, że on pojawia się później, mówi o tym, że skoro jest tylko I G G, to znaczy, że już mówimy o przebytej w przeszłości formie zarażenia.
Gdyby to była aktywna, to również pojawiłoby się I G M, bo zwróć uwagę, co jest w tekście, że I G M pojawia się na początku odpowiedzi, więc ono powinno być tutaj na plusie. Skoro jest na minusie, to nie jest to teraz aktywnie rozwijająca się inwazja pasożyta, tylko mówimy tu już o przebytym w przeszłości zarażeniu. Dodatkowo musimy tutaj też dokończyć zdanie. Na skutek przechodzenia przez łożysko matczynych przeciwciał klasy I G G noworodek w sposób naturalny nabywa odporność swoistą bierną, swoistą czynną, nieswoistą bierną, nieswoistą czynną. To teraz uwaga, szybka przypominajka, bo to jest coś, co faktycznie na maturze się pojawia, em, często, jeżeli jest układ odpornościowy. Mamy dwie odporności, nieswoistą i swoistą. Nieswoista to jest ta wrodzona i ona może być bierna, jak na przykład skóra, błony śluzowe, albo czynna, jak kaszel, kichanie, wymioty, biegunka i tak dalej. Natomiast możemy mieć też odporność swoistą, czyli nabytą, która może być bierną, naturalną, jak przeciwciała matczyne, albo bierną, sztuczną, jak surowica, lub może być to swoista czynna, czyli może być to czynna, naturalna, jak przebyte choroby, zakażenia, lub czynna, sztuczna, czyli szczepionki. I tutaj zwróć uwagę, że mówimy o przechodzeniu przez łożysko matczyne. Więc skoro mówimy o tym, że, y, jest to właśnie przez łożysko przejście, to mówimy o swoistej biernej. Swoistej, czyli nabytej w formie biernej, czyli biernej naturalnej przez, y, właśnie, ym, łożysko matki. Pamiętaj, żeby do matury powtórzyć sobie dobrze układ odpornościowy, bo on ma dużo takich różnych, em, podchwytliwych pytań, dużo podobnych nazw i dużo różnych funkcji w zależności od tego, o jakiej komórce albo jakim przeciwciale jest mowa. Warto sobie to wszystko powtórzyć, ale też pamiętaj, powtórki do matury, mm, robimy na podstawie wymagań maturalnych w tej formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego, e, no i w tej formule, którą, e, się powtarza jako osobę po gimnazjum również. Więc warto zawsze pamiętać i sprawdzać, co musimy umieć. E, Podstawa programowa to jest to, co realizujemy jako nauczyciele w szkole, a wymagania maturalne, e, to jest jakiś zbiór zagadnień, które uczeń musi opanować do matury, więc pamiętaj, żeby nie tracić czasu na niektóre zbędne informacje, tylko skup się dokładnie na tym, co Ci jest potrzebne i podpowiem, że znajdziesz to na stronie C K E w aneksie w biologii. Dziękuję Ci za wspólne zadanie i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmie.